E A F C dwadzieścia pięć startuje już za niecały tydzień. Ja w dzisiejszym filmie pokażę Ci nowości, które dotyczą tylko trybu Ultimate Team. Nazywam się Janu i zapraszam Cię do oglądania. Rush jest to nowy tryb gry, który ma być obecny w karierze, w klubach, jak i również w Ultimate Team, dlatego też o nim wspominam. W tym trybie rozegramy mecz pięć na pięć, będzie potrzebnych aż ośmiu prawdziwych graczy, którzy będą połączeni jednocześnie do gry. Ciekawe, co gdy jeden wyjdzie. Pozostała dwójka to bramkarze sterowani przez sztuczną inteligencję. Będzie to tryb, który moim zdaniem będzie totalnie niepotrzebny w tej grze, nie przyjmie się po prostu. Będziemy potrzebowali w nim komunikacji, zgrania, a z losowymi graczami będzie to bardzo ciężkie, szczególnie że E A nie udostępnia nam takich kwestii jak voice chat, jak jest na przykład w C S ie, w Valorancie czy Fortnite. Tam to inna bajka, bo jesteśmy połączeni z losowymi graczami, no i mamy od razu komunikację na żywo, bez pisania, tylko i wyłącznie za pomocą właśnie mikrofonu, za pomocą głosu, co na pewno ułatwia nawet porozumiewanie się po prostu z innymi. Voice chatu E A nie doda do tego trybu, a znaleźć nawet czterech znajomych, z którymi jesteśmy połączeni na Discordzie, to też wyczyn. Ale na moim, e, prywatnym Discordzie, do którego link będzie w opisie, macie utworzony kanał, bo na pewno znajdą się osoby chętne, aby przetestować ten tryb lub zagrać sobie wieczorem, e, żeby się odmurzyć od FUT Champions czy Division Rivals. Dlatego też taki kanał u, na, u mnie na Discordzie znajdziecie, na którym możecie umawiać się z innymi graczami na grę. Ale wracając. Mecz w Rush rozpoczyna się od wyścigu po piłkę, która ląduje na środku boiska. A my, zawodnikami, których możemy wybrać z naszego klubu Ultimate, będziemy się o nią po prostu ścigać. Boisko jest mniejsze o połowę od boiska normalnego, taki trochę większy orlik. Tak, tak się prezentuje mapa boiska z lotu ptaka. Podzielona jest ona na trzy części, oddzielone grubą linią na środku, wskazującą środek boiska oraz dwie linie przerywane, od których zależy pozycja spalonego, ale również jest to moment, w którym zaczynamy grę, bo od tej linii nasi piłkarze będą się ścigać o piłkę, która zostanie wyrzucona na środek boiska. Rozgrywka trwa siedem minut, ale gdy piłka wyjdzie za linię lub ktoś strzeli gola lub będzie faul, mecz jest zatrzymywany, przez, przez co czas również. Co w przypadku remisu? Najpierw jest dwuminutowa dogrywka ze złotym golem. Jeżeli nikt nie trafi bramki w tej dogrywce, to będą rzuty karne, ale takie jak za czasów M L S. Czyli kiedyś w M L S było tak, że szliśmy sam na sam z bramkarzem, no i tutaj również tak będzie, natomiast za nami też będzie podążała linia obrony, ale będziemy mieli przewagę, dzięki której będziemy mogli w spokoju skończyć bramką, e, tą akcję lub po prostu minąć bramkarza. Kolejną nową zasadą w tym trybie jest system karania zawodników. Otrzymujemy minutowe wykluczenie za faul w postaci niebieskiej kartki, natomiast gdy stracimy gola, będąc podczas tej kary, czas jest skracany o piętnaście sekund. Jak wiemy, każdy z nas gra tylko i wyłącznie w Ultimate Team od lat. No ewentualnie jeszcze kariera, ale, ale mówię tutaj o trybach online. I E A szuka czegoś nowego, co może przyciągnąć więcej graczy i rozłożyć ich na kilka części. Natomiast poprzez wady w postaci utrudnionej komunikacji i tego, że piłka nożna składa się z dwudziestu dwóch zawodników, a nie dziesięciu, i ciężko jest z tym tematem polemizować, może być ciężko przebić się temu trybowi, tak samo jak w poprzednich edycjach była to Volta, e, czy inne tego pokroju właśnie tryby. W materiale jest ukryta wiadomość, dzięki której będziecie mogli dołączyć na serwer handlowy Discord za darmo, a tam dokładne nazwiska pod inwestycje, karty pod flipy, metody na niski i wysoki budżet, tak naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie, a miejsc już prawie nie ma dostępnych, także spiesz się, bo może ktoś cię po prostu uprzedzi. Link oczywiście znajduje się w opisie. Ultimate Team to tryb, w którym widać, że E A od lat już nic nie chce zmienić na lepsze, ewentualnie na gorsze w postaci niewymiennych nagród za S B C. Natomiast w kilkuminutowym zwiastunie, który mówi nam tak naprawdę o nowym trybie Rush, który przedstawiłem wcześniej, oraz o zmianie gameplayu na jakieś nowe, super nowoczesne i realne zachowania piłkarzy, tak naprawdę nic się totalnie nie dzieje. Niezadowolenie graczy może, można zobaczyć po liczbie dislike'ów, które znajduje się pod tym materiałem. Natomiast skracając ten zwiastun, zwiastun dowiadujemy się o stadionach, możliwości kustomizowania kart z ewolucji. Nie no, przełom. Były to kwestie potrzebne dla nas, dla graczy od lat. Naprawdę jej bardzo wam za to dziękujemy. Natomiast skończmy już tutaj ten roast na tą grę, bo niestety nic dobrego w tym zwiastunie się nie dowiedzieliśmy. No to możemy zaspokoić swoją ciekawość w postaci leaków, no i rzeczy, które rzeczywiście zmieniają się w Ultimate Team. Na pewno na plus, też oczywiście z zwiastunu można się o tym dowiedzieć, jest to jedyna rzecz, która jest na pewno ważna i ciekawa, która daje nam na pewno jakieś takie ułatwienie, lepszy komfort z grania, jest to magazyn duplikatów. To jest bez wątpienia rzecz, która dla handlarzy będzie niesamowicie istotna. Podobno ma być w nim aż sto slotów, co pozwoli nam robić łatwiej inwestycje. Nie będzie wtedy potrzeby robienia metody na nieprzypisane karty. Usunięte kontrakty zostaną również w Ultimate Team, no i będziemy mogli spadać z ligi w trybie Division Rivals, co wcześniej było niemożliwe. Także to też na plus, no bo jednak W Division Rivals większa będzie motywacja na granie, no bo nie wiem, czy ktoś w tym roku grał tak jak grał w poprzednich latach w Division Rivals, bo ja osobiście Division Rivals totalnie pomijałem. Tak naprawdę tylko te minimum zagrać, żeby były nagrody i to, i to tyle. Z ciekawych przecieków odnośnie kart, no bo to jest rzecz, którą, na której możemy się skupić, no bo to są rzeczy, które się zmieniają. Pojawił się design e, kart, które otrzymamy w ramach nagród za FUT Champions. No i tutaj chapeau bas dla grafików, bo z roku na rok dowożą mocną oprawę graficzną tych kart, ale na tym chyba słowa uznania dla jej się skończą. Będą nowe karty Hero, no jak i stare z innymi punktami overall, ze zmienioną po prostu statystyką. Jest to kolejna edycja, gdzie nasze duo z Dortmundu niestety nie zostanie dodane, także jak co roku trzymamy kciuki, aby wreszcie byli w FUT dwadzieścia sześć. Odnośnie nowych kart, to przykładowo Eden Hazard będzie miał osiemdziesiąt sześć overalla w tej bazowej wersji swojej karty. Tak, najlepszy piłkarz w swoim prime w Premier League, jak i ogólnie w Europie, mega talent z Belgii, ma mały overall. Myślę, że tutaj osiemdziesiąt dziewięć to jest minimum, na ile powinni wyce-, wycenić, e, Belga. Zmniejszony overall jest również dla karty, która już wcześniej była, jest to Toure z Manchesteru City na osiemdziesiąt pięć, gdzie to był taki rzeźnik, że Rodri na dzisiejsze czasy się przy nim po prostu chowa. Przechodząc dalej, mamy informacje o ikonach. Jest to Buffon czy Gareth Bale. Reszta raczej bez historii, no i myślę, że mało kto z nas ich pamięta, zna. Pytanie też co z Bońkiem, Lato, Dejną czy innymi zawodnikami z naszego kraju, którzy w swoich czasach wiedli prym w Europie. No ale niestety w tym roku ich również nie zobaczymy. Lepiej dać takiego Pichona, e, znaczy panią Pichon, Pichon, której nikt nie zna. A co do overalla, Buffon czy Bale'a, Buffona czy Bale'a, no nie będę nawet zabierał głosu. Możecie napisać w komentarzu, ile byście dali, e, waszym zdaniem im punktów overall, no bo w porównaniu do zawodników na innych pozycjach, na tych samych pozycjach tych graczy, no to jest to po prostu kradzież. Z takich nowości ciekawszych możemy zobaczyć, jak będzie wyglądał design kart Road to the Final z Ligi Mistrzów, z Ligi Europy, no i z Ligi Konferencji e, oraz karty, które będą dostępne w S B C za bycie najlepszym piłkarzem w danej li-, lidze w danym miesiącu, tak zwane karty P O T M. Z Ligę mamy Barcolę z P S G, a z Serie A mamy Rafała, Leo, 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 jak zwał, tak zwał. Resztę niestety na dzień, e, na dzisiaj po prostu nie znamy, natomiast tak się prezentują takie przecieki na świeżo. E, generalnie tak też wyglądają paczki, które będziemy mogli zobaczyć w takiej oprawie. Będą dostępne w sklepie, w wyzwaniach, w S B C, gdziekolwiek tylko je zobaczymy. Całkiem spoko, dużych zmian nie ma, ale też rewolucji chyba nikt z nas, z nas nie chciał. Usunięte zostaną formacje, mm, takie jak cztery cztery jeden jeden, cztery trzy trzy wersja piąta, pięć dwa dwa jeden, pięć jeden dwa jeden jeden, trzy pięć jeden jeden, trzy cztery trzy diamentowa opcja, no i pięć cztery jeden diamentowa opcja. E, z takich jeszcze rzeczy ważnych, myślę, że nowi gracze z pięciogwiazdkowymi sztuczkami po prostu to jest Dybala, jest ta zawodniczka z P S G Karczai, Leao, Nuno Santos, Lang, Ejuke, Salvio, Rutter, Lopez Munoz oraz Abdi Ali. Takich mamy zawodników, którzy otrzymali pięć gwiazdek sztuczek. No i poza tym to tyle nowości, jeżeli chodzi o Ultimate Team. Jak widać, dużo się nie zmieniło, praktycznie nic. Ja chciałbym, abyście w komentarzu napisali, co was, co według was powinno zostać dodane za rok. Wybrany przeze mnie komentarz, który najbardziej mi się spodoba, otrzyma darmową wejściówkę na Discorda Premium, gdzie podaję gotowe nazwiska i metody na zarabianie coins w E A F C dwadzieścia pięć. Na ten moment ja bym chciał wam bardzo podziękować za obejrzenie tego materiału do tego momentu, no bo jest to praktycznie cały materiał, więc dziękuję wam za to, życzę miłego dnia, pamiętajcie o subskrypcji, jeżeli jeszcze jej nie macie, lajku, no i do usłyszenia po więcej nowości.